Duchowość świętego Benedykta i powiedziałbym w pewnym sensie ta zasadnicza jego mądrość polega na tym, że on właśnie duchowość oparł na słuchaniu. Pierwsze dwa zdania z reguły brzmią tak. Słuchaj, synu, nauk mistrza i nakłoń ku nim ucho swego serca. Napomnienia łaskawego Ojca przyjmuj chętnie i wypełniaj skutecznie, abyś przez trud posłuszeństwa powrócił do tego, od którego odszedłeś przez gnuśność nieposłuszeństwa. Otóż samo to pierwsze słowo, proszę Państwa, słuchaj, niesie w sobie niesamowicie głęboką treść. To jest kluczowe słowo odnoszące się do duchowości benedyktyńskiej. Tak się składa akurat, jeżeli chodzi w ogóle o, o nas ludzi, że my właściwie ze swojej istoty jesteśmy odpowiedzią. Tak to faktycznie jest. Taka prosta refleksja nad tym, kim jesteśmy, pozwala nam zobaczyć, że w tej tajemnicy naszego istnienia zawiera się cała prawda związana z potrzebą słuchania. Myśmy się urodzili na świecie i właściwie tak na dobrą sprawę od strony takiego życia, to my się na świecie odnajdujemy. Nagle dochodzimy jakoś do świadomości, że jesteśmy, robimy coś, co chcemy, coś nam się podoba, coś nam się nie podoba. Jesteśmy mężczyzną czy kobietą, Polakiem czy Niemcem czy kimś innym. Żyjemy w tym wieku, a nie kiedy indziej. Przy czym nikt nas nie pytał wcześniej, kim chcemy być, co chcemy robić i tak dalej. Nagle się, powiedziałbym, budzimy w świecie. I teraz cała sztuka naszego życia polega na umiejętności wybierania z tego, co do nas przychodzi, tego, co jest właściwe i odpowiednio reagowania na to. To jest fundamentalna zupełnie sprawa. I teraz właśnie w tej reakcji na to, co nas przychodzi, na to, czy to przyjmujemy, czy nie, zaczynamy siebie określać. Fundamentalne doświadczenie, jakie mamy, polega na tym, z czego niestety mało ludzi sobie zdaje sprawę, natomiast jest to doświadczenie absolutnie podstawowe i każdy jest w stanie to bardzo łatwo zobaczyć. Mianowicie myśli na nas przychodzą. Przy czym pod słowem myśli, mnisi mówili o po grecku logismoi, to nie tylko myśli, ale także pragnienia, uczucia, lęki, jakieś doznania, wspomnienia, wyobrażenia. To wszystko na nas przychodzi, się pojawia w pewnym momencie w głowie. I teraz y, cała sztuka życia duchowego polega na umiejętności przyjęcia tego, co nas będzie budowało i dzięki czemu będziemy wzrastać, albo właśnie fatalny wybór polega na tym, że idziemy za czymś, co nas w istocie niszczy. Ale fakt, że myśli na nas przychodzą, a nie jest tak, że my je sami jakoś produkujemy, chociaż i taka sytuacja jest. Czasami wywołujemy myśli.
Ktoś chce coś, no głupia sprawa, napisać jakiś tekst. No to co robimy? Szukamy myśli. Proszę zobaczyć, to szukanie myśli, albo mówiąc inaczej, natchnienia, to jest takie wsłuchiwanie się w jakieś głosy, coś co kołuje gdzieś w głowie. Artyści mówią, że mają natchnienie albo go nie mają. To też są takie doświadczenia, które wskazują na to, że te myśli gdzieś jakoś na nas przychodzą. Uświadomienie sobie tego, tego faktu, że myśli na nas przychodzą, przy czym tak mówię, myśli to nie tylko myśli w sensie intelektualnych treści, ale także uczucia i, i, i jakieś pragnienia, i wyobrażenia, i wspomnienia i tak dalej, lęki także na przykład, że to wszystko na nas przychodzi. I teraz umiejętność odrzucenia tego, co nas zniszczy, co nas prowadzi do zniszczenia, a przyjęcie tego, co jest budujące, to jest właściwie cała mądrość życiowa, cała sztuka życia. Stąd, proszę Państwa, to pierwsze zdanie. Słuchaj, synu, nauk mistrza i nakłoń ku nim ucho swego serca. To zdanie jest absolutnie kluczowe. Co ono mówi? Słuchaj nauk mistrza, tego, który jest rzeczywiście mistrzem, który jest rzeczywiście mądry, który wie, o co w życiu chodzi, wie, na czym polega życie, jaka jest prawdziwa droga i tak dalej. I nakłoń ku nim ucho swego serca, czyli słuchaj go bardzo głęboko, aby to, co usłyszysz, stawało się dla ciebie podstawą potem do życia. Jeszcze będziemy mówili o sercu trochę. Zresztą Pan Jezus w Ewangelii mówi, z serca pochodzą wszystkie złe myśli, które prowadzą na przykład do, do kradzieży, do zabójstwa, ale oczywiście też z serca pochodzą dobre myśli. Chodzi o taką rzecz, żebyśmy tak usłyszeli, żeby to zapadło w serce, oczywiście te dobre myśli, żeby one zaczęły kształtować to nasze życie, nasze wybory i w związku z tym potem z tymi wyborami wzrastanie w życiu. To jest absolutnie fundamentalne doświadczenie i fundamentalna prawda. Bez uświadomienia sobie tej prawdy człowiek właściwie prawie że nie jest w stanie postąpić w życiu duchowym, dlatego że cały czas będzie zwodzony. A to się zdarza nagminnie, właściwie powszechnie. Jeżeli człowiek sobie nie uświadamia tego mechanizmu, to będzie manipulowany i będzie robił to, co mu wmówią. Doskonale ten mechanizm znają ludzie od, od reklam, od propagandy politycznej, religijnej i tak dalej, jakiejkolwiek chcecie. To doskonale znają te mechanizmy i wykorzystują te mechanizmy. A ludzie, którzy nie znają tego wszystkiego, bardzo łatwo ulegają, co potem niesie ze sobą ogromne konsekwencje. A tak na przykład oszuści też doskonale wyczuwają te mechanizmy i dokładnie według nich działają. I też uzyskują odpowiedni efekt. Potrafią zdobyć zaufanie u kogoś i potem go oszukać. To są mechanizmy, które były wykorzystywane od, no właściwie od zarania, od, od, od wieków. Nie? I do dzisiaj są stosowane. Także to, co tu mówię w tym momencie, to jest absolutnie fundamentalna taka prawda, z której trzeba sobie zdawać sprawę. Myśli na nas przychodzą. Ksiądz Tischner potem mówi tak, to nie są moje myśli, ale one przychodzą do mnie. On nawet tak powiedział, ktoś mi myśli, ktoś mi myśli. Natomiast myśl staje się moja wtedy, kiedy ja ją za swoją przyjmuję. Mówiąc psychologicznie, kiedy ją kupuję, przyjmuję i uważam ją za swoją. To też jest bardzo taki mechanizm wykorzystywany przez różnych ludzi, którzy manipulują. To właśnie szczególnie w manipulacji, takiej nawet bardzo prymitywnej, na przykład genialnymi manipulatorami są na przykład alkoholicy. Oni potrafią tak działać na żonę i dzieci, że, że wręcz żonę oskarżają o to, że ona jest winna temu, że on pije. I ona to kupuje. Wiecie. To są takie mechanizmy paradoksalne. Niewinny człowiek czuje się winny temu, że on źle robi, dlatego że ja mu coś zrobiłem, albo ja jestem winny jego, jego winy. Do tego stopnia to, to, to dochodzi. Natomiast ten mechanizm tego przyjmowania myśli i potem wybierania jest czymś z drugiej strony fundamentalnym w Bożej myśli w odniesieniu do człowieka. Bóg człowieka wyposażył w wolność. Ta wolność jest człowiekowi dana po to, żeby on stał się sobą. Wracając do tej podstawowej refleksji. Nie wiem, kim jestem. Ja się budzę w życiu. Oczywiście to budzenie trwa tam ileś lat, ale na pewno jest jakiś moment, w którym człowiek sobie nagle uświadamia, że jest podmiotem swoich działań, że jest niezależny. To najczęściej się pojawia w tym okresie zbuntowania człowieka. Przy tym są jeszcze takie dwa poziomy, bo pierwsze to jest taki trzylatek się tam buntuje, nie pokazuje swoje ja, ale tak na dobrą sprawę to dopiero ten młodzieniec, który ma gdzieś szesnaście siedemnaście lat, ten jego bunt jest takim buntem wybierania siebie w tym sensie, że ja sam będę tutaj decydował o sobie. To jest takie odkrywanie tej prawdy fundamentalnej, która jest niezmiernie ważna. To okazuje się, że człowiek musi przejść ten czas, to doświadczenie. Jeżeli nie przejdzie tego doświadczenia, no to jest tragedia w życiu tego człowieka. Natomiast nie wiem, kim jestem. Ja się w życiu budzę, ale jednocześnie budząc się odkrywam takie rzeczy. To najlepiej ukazuje mędrzec Syracydes w siedemnastym rozdziale Księgi Syracha. On tak streszczając stworzenie człowieka pokazuje tu pewne rzeczy. Pan stworzył człowieka z ziemi i znów kazał mu do niej wrócić. Dał ludziom dni pod liczbą i czas odpowiedni, dał im także władzę nad wszystkim, co jest na niej. Przyodział ich w moc podobną do swojej i uczynił ich na swój obraz. Lęk przed nimi wpoił wszystkiemu, co żyje, aby panowali nad zwierzętami i ptactwem. To są wszystko rzeczy, które jesteśmy w stanie zobaczyć, sprawdzić, doświadczyć. To jest coś oczywistego dla nas. I teraz najważniejszy fragment. Dał im, czyli człowiekowi, wolną wolę, język i oczy, uszy i serce zdolne do myślenia. Wolna wola jest najcenniejszym darem jakim Bóg obdarzył człowieka, najcenniejszy dar. Potem język, zdolność do komunikowania przede wszystkim, do tego, że możemy przekazywać sobie myśli, informacje, opowiadać sobie, możemy sięgać do historii, która jest zapisana na przykład, czerpać z doświadczeń innych ludzi przez to i tak dalej. Oczy, uszy to przede wszystkim narządy poznania. Przy czym uszy przede wszystkim do tego, abyśmy umieli słuchać także, co ktoś do nas mówi. Serce zdolne do myślenia. Małe wyjaśnienie, dlatego że my zwykle, jak mówimy o myśleniu, mówimy o mózgu, czyli chodzi o jakiś organ. Otóż w starożytności, w Biblii, także ojców Kościoła, uważano, że człowiek myśli sercem. To jest bardzo ważne. Dopiero u nas, powiedziałbym, w naszej kulturze zachodniej, to myślenie głową to jest sprawa późnego średniowiecza. Myślę, że to jest związane z racjonalizmem średniowiecznym. Wtedy ośrodek myślenia przeniósł do głowy. Przy czym jest pewna zasadnicza różnica między myśleniem głową a myśleniem sercem. Mianowicie głową człowiek myśli, powiedziałbym, abstrakcyjnie, pojęciowo. Sercem człowiek myśli egzystencjalnie. To znaczy w sercu jest jedność. Jeszcze to określenie serca będziemy czytali i ja to wytłumaczę bardziej, ale myślenie sercem jest to takie myślenie, które wprowadza człowieka w czyn, które prowadzi do czynu. Myślenie głową jest myśleniem, powiedziałbym, bardziej teoretycznym, umiejętnym zestawiać pewne rzeczy, porównywać, wyciągać wnioski i tak dalej. To są takie zdolności, które oczywiście są istotne. Natomiast ostatecznie w naszym życiu rozstrzyga się to, co my wybieramy i co robimy. Ja teraz narysuję taki bardzo ogólny schemat tego, co się w nas dzieje poprzez nasze przyjmowanie i reagowanie na to. Zawsze jest taki układ, że coś do nas przychodzi. Tym czymś jest jakiś logos, mówię, jakaś myśl, uczucie, pragnienie. Ja bym ogólnie to nazwał jakiś sens. Pojawia się jakiś sens. Bardzo ogólne pojęcie. Najważniejsze w tych sensach są sytuacje w spotkaniu z drugim człowiekiem. Są najważniejsze. W innych sytuacjach też oczywiście spotykamy. Na przykład wichura, jest okno otwarte i co? Trzeba okno zamknąć, żeby nie trzasnęło, żeby się szyba nie rozbiła. Proszę bardzo, jest jakiś sens, skojarzenie, coś trzeba zrobić. Natomiast najważniejsze jest to, co się pojawia w relacjach z innymi ludźmi. Tutaj, żeby to dobrze zilustrować, co się dzieje, przypomnę tą przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Jest istotny kontekst też tej sytuacji, bo uczony w piśmie przychodzi do Pana Jezusa i pyta, co jest najważniejsze w prawie u proroków, co jest najważniejsze w Piśmie Świętym, czyli w Starym Testamencie. Co jest najważniejsze? Jakie jest najważniejsze wskazanie? A Pan Jezus pyta go, a co czyta? Będziesz miłował Pana Boga z całego swojego serca, ze wszystkich swoich i bliźniego jak siebie samego. Pan Jezus mówi, doskonale powiedziałeś, tak żyj, będziesz zbawiony. I wtedy on pyta Pana Jezusa, jakby się próbując tłumaczyć, bo pyta o coś, co doskonale wie, więc po co pyta?
Kiedy wie. A kto jest moim bliźnim? No i wtedy Pan Jezus opowiada tą przypowieść. Jest pobity człowiek. Przy drodze został pobity przez jakichś rozbójników. Okradziony, zostawiony półżywy. To jest na drodze z Jerozolimy do Jerycha. To jest teren, gdzie no, przebywali Żydzi. To najprawdopodobniej jeden z Żydów. To Pan Jezus nie dodaje, ale to jest oczywiste dla, w kontekście tej sytuacji. I teraz przechodzą koło niego kapłan, Żyd, kapłan znający doskonale prawo, Lewita też Żyd znający doskonale prawo, znający przykazanie miłości bliźniego i tak dalej. Mało tego, to jest rodak ich tam jest pobity. Ale oni widząc jednak przechodzą dalej. Natomiast idzie klasyczny wróg Żyda, Samarytanin, i on się wzruszył głęboko, podszedł, opatrzył mu rany i tak dalej, zawiózł go potem do gospody, pielęgnował go, opiekował się nim, jeszcze zapłacił za utrzymanie go przez jakiś czas, żeby on wydobył, bo nie miał nic, bo go okradli. On nic nie mówi ten człowiek, nie pada żadne słowo. Natomiast niezależnie od tego, czy on coś mówi, czy nie, nie mówi, ta sytuacja mówi. Trzeba mu pomóc, to jest oczywiste. I teraz bardzo istotne jest, jak Pan Jezus kończy tą przypowieść, mówi, kto się okazał bliźnim tego człowieka, czyli kto się stał jego bratem najbliższym. Mówi ten, któremu okazał miłosierdzie, czyli ten klasyczny wróg Żydów stał się bliźnim tego Żyda. Nie kapłan i Lewita, nie Żydzi, tylko akurat ten wróg. Są dwie postawy. Jest sytuacja, ten pobity człowiek i są dwie odpowiedzi. Jedna odpowiedź, jeżeli się zastanowimy nad odpowiedzią kapłana i Lewity, no to jest jaka odpowiedź? Ta przypowieść nie mówi o tym, co oni myśleli, bo na pewno ta sytuacja mówiła. Zobaczyli, ale minęli, poszli. Gdybyśmy się sami postawili w tej sytuacji, no to tak. Panie Boże, no nie mam czasu, to może inni się tym zajmą, a nie wiadomo, może on już jest umarły, ja się dotknę zmarłego, zaciągnę nieczystość, a przecież ja idę do świątyni służyć Bogu, więc nie mogę zaciągać nieczystości, więc niech się inni zajmą tym, bo to nie jest moja sprawa. Więc jest takie usprawiedliwienie się, natomiast zasadniczo myśl jest taka. Ile stracę, co ja stracę na tym, że zajmę się tym człowiekiem? Co ja stracę na tym? Ile mnie to będzie kosztować? Natomiast Samarytanin, tak pisze w Ewangelii, wzruszył się głęboko, podszedł, opatrzył mu rany i tak dalej. Co zrobił? Wzruszył się głęboko. Na czym to polega? Polega to na tym, że zobaczył biednego człowieka pobitego. I w obliczu tego pobitego człowieka zobaczył swojego brata. Przecież to ja mogłem być pobity. Co bym chciał, żeby ktoś zrobił, gdybym ja był pobity? Pyta, co się temu człowiekowi staje, stanie, jak ja mu nie pomogę? Może rzeczywiście umrze. I to jest zupełnie inne pytanie. Tu u podstaw tej reakcji kapłana i lewity jest lęk. Lęk o siebie.
Może być też namiętność. Namiętność. W internecie była taka historia, że gdzieś chyba w metrze ktoś zasłabł na ławce. Ktoś podbiegł i wyciągnął portfel. To właśnie to jest takie podejście do sprawy. To może być albo lęk, albo namiętność. Zwykle to są te dwie rzeczy. Tutaj natomiast odezwało się sumienie. Tam się też odezwało, tylko oni je musieli skutecznie za, zagłuszyć. Sumienie i miłosierdzie jako odpowiedź. I co się dzieje? Kapłan i Lewita stał się obcym dla tego pobitego człowieka. Oni się zamknęli w swoim ego. Ten y, Samarytanin stał się prawdziwym bratem. To jest ja. Przy czym ja tu używam to ja jako, to jest to ja, o którym bardzo ładnie pisze Jan Paweł drugi, pisząc w takiej list o godności kobiety, pisze tam o kobiecie tak, mówiąc o, o, o tym opisie stworzenia w drugim rozdziale Księgi Rodzaju. Mówi tak: kobieta jest drugim ja we wspólnym człowieczeństwie. I to jest właśnie to doświadczenie. To jest to, co ja plus ty równa się my. Ja to tak zapisuję w takim równaniu. To jest ja, które się spotyka z drugim ja. Drugie ja we wspólnym człowieczeństwie. Wtedy on się staje bliźnim, bo to jest to my, to jest ta wspólnota. Istota życia duchowego polega na tym, kim my się stajemy, robiąc to czy tamto. Kim my się stajemy, robiąc to czy tamto. Co to jest duchowe? Duchowe to jest to, kim się stajemy, czy kim jesteśmy, robiąc to czy tamto. To jest ten wymiar duchowy, to jest wymiar egzystencjalny. I najważniejsze jest to, kim się stajemy. Żeby to lepiej zilustrować, ja tutaj w tym momencie rozszerzam trochę tą przypowieść o, mi- o tym miłosiernym Samarytaninie, o pewną inną sytuację. Wyobraźmy sobie, że rzeczywiście ten człowiek pobity i tak dalej, ale ci, którzy go pobili, poszli za, za skałę tam i się dzielą łupem. No i widzą, że idzie jakiś Samarytanin. Nie? Właściwie im nie chodziło o to, żeby tego człowieka zabić, przecież chodziło o pieniądze, a nie o zabicie. Ponieważ boją się Boga, w tym sensie, no jakby zabili człowieka, no to już jest fatalnie. No jak go okradli, to jeszcze tam jakoś Pan Bóg może to będzie tolerował, więc oni każą temu Samarytaninowi, teraz mu musisz pomóc. I co? I on robi to wszystko, co jest w tej przypowieści. Ale robi to z lęku, rozumiecie? Oczywiście to jest jakaś zasługa i rzeczywiście, jeżeli pomógł i tak dalej, jest to jakaś zasługa. No. W Ewangelii mamy tego Szymona Cyrenajczyka, który był przymuszony nieść krzyż Pana Jezusa. No, no nie była to jego jakaś wielka zasługa, bo, bo go zmusili, ale jednak to jakoś się liczy. Niemniej to nie jest to prawdziwe ja, które wynika z tego spotkania z drugim człowiekiem. To nie jest to prawdziwe ja, które wynika ze spotkania z drugim człowiekiem. Reasumując, sytuacja każda niesie, jak coś tu się pojawia. Jest jakaś potrzeba, problem, Który trzeba rozwiązać. Najważniejsze są to sytuacje związane z drugim człowiekiem. Najważniejsze jest to, kim my się stajemy, podejmując to czy tamto. Zawsze jest taki schemat. Mniej więcej on się sprowadza właśnie do tego, co tutaj narysowałem. I teraz w zależności od tego, co my zrobimy, my wybieramy siebie. To jest istotne. My jesteśmy odpowiedzią. W zależności od tego, jak odpowiadamy, stajemy się zamkniętym ego albo stajemy się bratem drugiego człowieka. To bardzo ładnie wygląda w kwestiach takich moralnych. Przykład też ksiądz Tischner mówi. Mówi tak. Człowiek służy jakiejś wartości. Wartość służy człowiekowi przez to, że nadaje mu godność. I teraz tak, są wartości pozytywne i negatywne. Na przykład. Bardzo często wydaje się, że łatwo sobie poradzić wtedy, kiedy człowiek skłamie. A jakieś niewinne kłamstwo, na przykład ja o tym nic nie wiem, jestem niewinny, bo nic nie wiem i już. Już mnie nikt nie pyta, no bo ja przecież nic nie wiem. Nie muszę tam wyjaśniać, dlaczego tak albo inaczej, nic nie wiem. Proste wyjście z sytuacji, ale chroniąc się, wybierając kłamstwo, staje się kłamcą. Bardzo konkretna egzystencja. No ale oczywiście z tym kłamstwem jest, ono jest zwodnicze, dlatego że okazuje się, że ktoś jednak wie, że ja wiedziałem i potem muszę zaprzeczać, że jednak nie wiedziałem, choć on wie, że ja wiedziałem i tak dalej. I potem się robi z tego cała taka piramida kłamstwa. Co macie ilustrację w tych sprawach, które się dzieją w polityce i w sprawach społecznych na bieżąco. To jest gra takiego kłamstwa powielanego przez inne kłamstwo, podtrzymywane jeszcze jakimś innym kłamstwem i tak dalej. To jest coś takiego. Dlatego też Tischner mówi, że nic tak człowieka nie chroni jak prawda. Jak człowiek powie prawdę, no to mogą go tam wyśmiać, ocenić, ale w tym momencie się wszystko kończy. I zajmą się innymi zabawkami. Najważniejsze jest to, kim się stajemy, robiąc to czy tamto. Jeżeli jest trudna prawda, a ja jednak się do niej przyznaję i umiem to potwierdzić, powiedzieć, choćbym był zagrożony czymś, a jednak mówię prawdę, to się staje człowiekiem rzetelnym, wiarygodnym. I duchowe to jest to, kim się staje, robiąc to czy tamto, wybierając to czy tamto. Co jest najważniejsze, to jest to, czego my słuchamy, za czym pójdziemy. Czy słuchamy, bo lęk i namiętność się pojawia też u każdego. Sumienie mówi też i wezwanie do miłosierdzia też jest. Każdy to tak czy inaczej słyszy, czy do niego dochodzi. I proszę zobaczyć, rozstrzygające jest to, co my przyjmujemy, bo to przychodzi, to się odzywa w nas. Są namiętności i lęki i jest głos sumienia. Czego ja słucham, za czym pójdę, co wybieram. To rozstrzyga o tym, kim się staję.
To jest niesamowita sprawa, bo tu się pokazuje, że my nie wiadomo dlaczego jesteśmy, po co jesteśmy, o co w naszym życiu chodzi. Nie wiemy. My to stopniowo odkrywamy. Ale w tym wszystkim najważniejsze jest to, kim my się stajemy. Kim się stajemy. Właśnie przez to, że Bóg nam dał wolność, że Bóg nie chce nas jak jakieś doskonałe zabawki, które On sobie skonstruuje jakoś i one sobie będą działać tak, jak On sobie zaplanował, tylko On chce, abyśmy się sami wybrali. Sami wybrali to, kim mamy być. Także z tym stworzeniem człowieka jest tak, że pierwsze Bóg nas stworzył, nie wiadomo dlaczego, po co, na co, ale wyposażając nas w to wszystko. Natomiast to wyposażenie daje po to, różne sytuacje w życiu, żebyśmy siebie sami określili, żebyśmy sami uczestniczyli w tym stwarzaniu siebie, żebyśmy się stawali tym, kim siebie wybieramy. I to jest najważniejsze. Dalej jest tak. Napełnił ich wiedzą i rozumem. O złu dobru ich poucz. Jest mowa chyba o sumieniu. Człowiek jednak czuje, co jest dobre, wie, co jest dobre. W pewnym sensie niezależnie od wychowania. To najlepiej wychodzi w sytuacjach negatywnych. Na przykład nie wiadomo dlaczego ktoś się tłumaczy i próbuje się kreować jako dobrego, jako wzorowego, wzorowego człowieka i tak dalej, rzetelnego, uczciwego. A niby jest niewierzący, niby tam deklaruje, że się tylko pieniądze na przykład liczą. Natomiast się w pewnym momentach, jak mu ktoś coś zarzuci, no nagle się tłumaczy. Dlaczego się tłumaczy? Jeżeli nie ma w ogóle żadnych wartości, no po co się tłumaczy? Jeśli się tłumaczy, to znaczy jednak wie, że ma być dobry. <laughs> On to wie. No bo inaczej by się nie tłumaczył, po co się tłumaczy. Także to nie jest tak, że nie wie. Jakoś wie, bo to próbuje to sumienie przygłuszyć i tak dalej. Także to wychodzi. Jednak tak jest. I potem dalej. Umieścił oko swoje w ich sercu, aby wielkość swoich dzieł im ukazać. To jest, proszę Państwa, następna rzecz, która jest bardzo ważna. Mianowicie my mamy jakąś taką niesamowitą zdolność widzieć coś, czego nie widać. Mało tego, jest to nasza zasadnicza przestrzeń życia. Bo proszę Państwa, jak zapytam, co jest najważniejsze w życiu? Co jest w życiu najważniejsze? To ludzie powiedzą miłość. To widział miłość na swoje oczy. To jest coś, czego nie widać. A jest najważniejsze w życiu. Mało tego, jednak człowiek mówi, że widzi. To znaczy, jeżeli się ludzie spotykają, to jak widzimy, jak ją rozpoznajemy? Po znakach, po słowach, po gestach, po czynach, po postawach, po tym widzimy ją. Ale samej miłości nie widzimy, chociaż ona jest najważniejsza. Rozpoznajemy ją po znakach, po faktach, po różnych gestach i tak dalej. A tutaj Pan Bóg mówi o tym, że daje nam swoje oko w nasze serce po to, żebyśmy umieli rozpoznać wielkość Jego dzieł. To znaczy zobaczyć przez to, co widzimy jakby na świecie, rozpoznać Jego samego. To rozpoznanie miłości jest takim jednym z elementów tego rozpoznania Potem wielkości Boga, samego to, kim On jest. Daje nam to oko, żebyśmy mieli zdolność zobaczenia, rozpoznania, albo mówiąc inaczej też usłyszenia Jego głosu, Jego słowa. To można powiedzieć też o ucho. To ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pan Jezus, zaczynając mówić w przypowieściach, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. To jest oko czy ucho akurat w tym momencie to jest tylko metafora, ale mówiąca o tym, że, że człowiek ma zdolność zobaczenia, usłyszenia czegoś, czego się nie słyszy tak bezpośrednio, namacalnie czy materialnie. To jest właśnie przykład miłości, rozpoznanie, że ktoś nas kocha poprzez gest, przez słowa, przez postawę, to co, to co czyni. My jesteśmy w tej przestrzeni, w takiej przestrzeni i stąd trzeba mieć oczy do patrzenia i uszy do słuchania. I teraz pytanie podstawowe, czego słuchamy? Jest takie powiedzenie, zresztą bardzo trafne, się czasami mówi, a co słychać? A to zależy, jak się ucho przyłoży. To jest bardzo prawdziwe. Pytanie podstawowe, jak my to ucho przykładamy? Do czego przykładamy ucho?